No i właśnie... O, patrz! No widzę, Mia! Chodźmy do niej. Cześć, Mia! Yy, no hej, co tam? Fajnie. A czemu nie ubrałaś się świątecznie? Pani nam kazała tak przyjść. Sorry dziewczyny, nie mam nic świątecznego w domu. Co? Ale jak to? No po prostu nie obchodzę świąt. Ale dlaczego? Święta są najlepsze. Po prostu nie lubię świąt, nie czuję tego klimatu. Taki mały Grinch. <laughs> Może. Ja już chciałam was zaprosić na koncert mikołajkowy, a teraz mi zepsułaś cały humor, no. Przepraszam, idź na ten koncert. Mnie coś takiego w ogóle nie jara. No przecież nie pójdziemy bez ciebie. Proszę was, co święta biorę jakąś wymówkę, żeby nie iść na ten koncert, który jest praktycznie co roku. To jest bez sensu. Postanowiłam, że powiem wam prawdę. Nie chce mi się tam iść. Nie obchodzę świąt, ponieważ w ogóle nie czuję ich. Dobra, a jak tam chcesz? A teraz chodźmy, bo spóźnimy się na lekcję. Tak, wigilia klasowa. Po prostu super. No przyznasz, to już lepsze niż inne lekcje. Zależy dla kogo. Tato, wróciłam! Jestem trochę zmęczona, położę się. Dobrze, jak chcesz. E, moja głowa... Gdzie ja jestem? O co tutaj chodzi? Kim ty jesteś? Mia, prawda? Tak, ale możesz mi wytłumaczyć, o co tutaj chodzi? Chodź za mną. Eee... Zostań tu. Za chwilę zawołam kogoś. Nadal nie rozumiem, co tutaj robię. Nie jestem właściwą osobą do wyjaśnień. Za chwilę sprowadzę osobę, która wszystko ci wyjaśni. Um... Mia? Mama? Ale przecież ty... Ty nie żyjesz! Tak, kochanie, ja nie żyję. To oznacza, że ja... Nie, nie, jesteś tu w zupełnie innej sprawie. Tak, kochanie, chodź za mną. Dobrze, mamo.
Mamo, co my tu robimy? Chcę ci coś pokazać. Spójrz na chwilę w dół. Dobrze. Mamo, mamo! Tak, skarbie? Chodźmy, mamo, za chwilę będzie Wigilia. Goście powoli się zjeżdżają. Ojeju, zaspałam. Dziękuję, Mija. Mamusiu, zaczekaj! Och, przepraszam. Spóźniłam się, a wy już wszyscy czekaliście. Nic się nie stało, moja droga. Jesteś strasznie zapracowana. Potrzebujesz chwilę na odpoczynek. Dziękuję, Anastazjo. To bardzo miłe. Mamusiu! Witaj, Mija. Co u ciebie? Dobrze, ciociu. Kiedy zaczniemy dzielić się opłatkiem? Za chwilkę, kochanie. Co ci się tak spieszy? Mamusiu, ja kocham święta! Te wszystkie tradycje i ten w ogóle ten nastrój. Po prostu je uwielbiam! Jeszcze wszyscy goście się nie zjechali, kochanie. Jak wszyscy przyjdą, zaczniemy. Mm, nie możemy teraz? Przykro mi, skarbie. Zaczekajmy jeszcze chwilę. Co to było, mamo? To było twoje głęboko zapomniane, miłe wspomnienie. Po co mi to pokazujesz? Chodźmy dalej. Czemu jak zwykle ja nie wiem, o co tutaj chodzi? Teraz, kochanie, popatrz w tą stronę. Dobrze. Pa, dziewczyny, do zobaczenia w nowym roku. No pa. No to co? A przed nami super koncercik. Wiesz co, nie wiem, czy tam pójdę. Czemu? Teraz ty? No przepraszam, a co jeśli Mija ma rację? Święta są niepotrzebne. To tylko głupie święto dla dzieci. Nie mów tak! Ale to prawda! Co z tym pokojem i przebaczaniem? Skoro i tak wredne dziewczyny ze szkoły i tak są wredne. Może trzeba po prostu gadać jak mała dziewczynka. Wiesz co, sorry, nie wiem, czy chcę się z tobą dalej przyjaźnić. W sumie ja też nie wiem. Po co to gadam w ogóle z taką panną dorosłą? A ja z małym bachorem. Ugh. Co to było? To wyglądało jak najgorszy koszmar. Nie, kochanie, to były teraźniejsze święta. Czyli dziewczyny serio się pokłóciły? Na to wygląda. Ale one pokłóciły się tylko i wyłącznie z mojej winy. No właśnie. Chodźmy. Czekaj, pokazałaś mi przeszłe, teraźniejsze święta. Teraz pokażesz mi przyszłe? Nie wiem, czy chcesz to oglądać, ale niestety nie masz wyboru. Chodźmy.
Jesteśmy, prawda? Tak, jesteśmy. Teraz musisz popatrzeć w górę, a zobaczysz swoje przyszłe święta, jeśli nie zmienisz swojego postępowania. Yy... Wreszcie cisza i spokój. Co to kurde? Fajna pioseneczka. Tak, czuć ten świąteczny klimat. No właśnie. Co wy tu robicie? Proszę pani, my tylko słuchamy piosenki. Wiesz, jaka to jest głupia piosenka? Nienawidzę jej! I proszę nie słuchać więcej takich piosenek przed moim oknem. W ogóle w pobliżu mojego domu. Ale proszę pani, to tylko świąteczne piosenki. Święta, ha. Też mi coś. Takie to głupie jak ta piosenka. I osoby, które ją słuchają. Ale proszę pani. Nie ma żadnego proszę pani. Wynocha wstrętne bachory. Co to było, mamo? To było okropne. Jak ja mogłam zrobić coś takiego tym bezbronnym dzieciom? Widocznie mogłaś, ale pamiętaj, to tylko taka przyszłość, która jest budowana z twoich dotychczasowych postępowań. Ja przepraszam, już więcej tego nie zrobię. Obiecuję, mamo, już więcej tego nie zrobię. Nienawidziłam święta, bo nie byłaś wtedy przy mnie. Zawsze pamiętam święta jako czas, gdy przytulałaś mnie. Mogłyśmy porozmawiać o wszystkim. Przynajmniej takie miałam poczucie. A rok temu, gdy zginęłaś w tym wypadku samochodowym, już nie ma czegoś takiego. Dla mnie święta zniknęły wraz z tobą. Jak widzisz, ja jestem. Święta również są. Ale nie ma cię przy mnie, kochanie, nawet tak nie mów. Zawsze jestem przy tobie. Na dobre i na złe. Kocham cię, skarbie. Ja ciebie...
Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn.
Dziękuję, mamo. Teraz już wiem, co powinnam zrobić.
Without you, I'm just a sad soul.